Hello! Cześć moi kochani, dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować <laughs> mój mały mini, ale nie no, nie taki mini, no mój haul. Kilka rzeczy kupiłam, kilka nabyłam, kilka zdobyłam, wszystkie kupiłam za swoje własne pieniądze. Dobrze. Ogólnie pofarbowałam włosy. Nie wiem, czy będzie widać. Najpierw je rozjaśniłam, a potem nałożyłam... Czy nałożyłam? Jaka farba to była?
Blond.
To była farba z Clairol. Nice and Easy. To jest odżywka, nie? I teraz tak. Chciałam sobie na ten kolor położyć jeszcze ciemną. Ale zaczęło mi się podobać, już nie położę. Dobra. Dalej, lecimy. Mój suchy szampon, ogólnie bardzo lubię Batiste, ale nie mogłam dostać tego dla brązowych włosów, dla brunetek. I sobie specjalnie kupiłam z Superdruga Dry Shampoo Chocolate Brownie. On wygląda tak. I on ma 150 ml. I on kosztuje funta 90 za jeden, bo oferta na 2,99 za 2. Tak było?
Mhm.
I on kosztuje 2 za 1. Tak. Tak, pamiętam. Czyli tak. Mój ulubiony lakier do włosów Schwarzkopfa Super Soft Volumizing Hairspray czwóreczka. Czwóreczka 250 ml. Tak. Z Got to Be też Schwarzkopfa. Czy jakoś tak dziwnie?
Guardian Angel.
Guardian Angel. I to jest Heat Protection.
Fajną mam butelkę.
No taką fajną, taką sexy. Jest taka dupka. 200 ml. Nie pamiętam, ile kosztował. Ale jakoś niedużo.
3 funty?
Coś koło tego. Mój lakier, który dzisiaj nabyłam z Natural Collection, wygląda on tak. Antique Coral.
Ale
<sighs> Jak już mówię o lakierach, to pokażę Wam kilka moich lakierów, które też nabyłam na niedawno. Na niedawno. <laughs> Co się śmiejesz?
No niedawno.
Na niedawno. Gościnnie w moim filmiku wystąpia ręka Kassandry z moim telefonem.
Cześć.
Z Natural Collection to jest Red, Super Red, ale mi się zdrapała naklejka. No i co, cieszysz się? Teraz mamy Limited Edition Crackle W7. <laughs> Taki debil.
Przepraszam was.
Avon Nail Wear Pro i to jest Lux Lavender.
Podejrzewam, że nie zobaczycie napisu, bo on jest maciupeńki.
Maciu, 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 pejki.
Nie, o, widzicie, patrzcie, widzicie? Się stegesowało.
O matko, to jesteś.
Dobra, pokazuję teraz lakier z Avonu. To jest Vanilla Shake. Vanilla Shake. To jest Vintage Blue.
Ja wam mogę ten fioletowy pokazać. Właśnie tutaj mi Paula, ups.
A tu jest... Jeszcze nie było lawendy.
No to taki była chyba.
A nie było już, lawenda już była.
I to jest lawendowy, ten fioletowy, to są dwie warstwy. A tak poza tym to cześć wam, kochani.
To jest pastel pink. Cześć, kochana. Jakbyśmy cię nie widzieli.
No.
Dwa lakiery Ciate. O, leździerstwo. 9 funtów za buteleczkę. No nie?
No.
Ciate Paint Pots. Ja nie wiem, jak to się czyta. Ciate, siate, siosio. To jest Way Into Dark. Nie chcę się skategosować. I teraz mam następny Ciate My Fairy Lady. Lakiery z Elfa. Ja wam je pokażę tak wszystkie w zasadzie razem. Bo iż
Czas ci się kończy.
ja mam mało czasu. A nie chcę, żeby mi filmik ucinała. Nie chcę go wgrywać na dwie części. Oj, no, no, no.
<laughs>
I don't like this. Proszę bardzo. <laughs> Dużo widzicie? Czyli tak, ten tutaj, ten tu, to jest vintage, vintage, no. To jest teal blue, ten lilac, ten nude, ten pink bubblegum, a ten clear.
Kryje. Kryje, no kryje.
A ten white jeszcze. Tak?
Kurczę, nie mogę się na Twittera retweetować.
No, bo jak się używa mojego telefonu, a nie swojego, tak jest.
Trzeba mieć swój najpierw.
No. Dobra. Perfumy moje ulubione z Avonu. Sweet Secret. Nie, Sweet Fantasy. Secret Fantasy, o Jezus. Perfumy słodkie, dlatego tak mi się kojarzy.
A i mogę wejść na YouTube, nie?
Hawajski jakiś tam coś tam, też fajny. Moja dwufazówka z Garniera do tego uwielbiam, po prostu robimy tak, miksujemy i mamy siu, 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 mamy.
I zmywa też wodoodporne.
No bardzo, naprawdę fajny, fajny, nie?
No bardzo, też lubię.
Zainwestowałam w szczoteczkę do zębów elektryczną Oral-B Vitality. Bardzo proszę. I teraz tak, Normaderm. Jestem przestrasznie zadowolona z Vichy Normaderm. I mam taki zestaw sobie kupiłam, oczywiście wszystko osobno i każda pojedyncza rzecz kosztowała mi powyżej 10 funtów, czyli o Jezus, Kassandra, ile na to wydałam?
<laughs> Mówiłam!
Dobra, moje drogie. To jest tak. Tonik 200 ml, on kosztował 11. Żel 200 ml, on kosztował 10,50. Już mamy 21,50. 12 krem na noc. Bo nie, ja nawet nie liczę, ja nie chcę wiedzieć, ile wydałam. Znaczy to jest logiczne, że pan 40 funtów, ale nie ważne.
Lepiej tego do siebie nie wiesz.
I na noc 4,50 ml. Ja ogólnie, no wiecie co, szczerze, no jestem zadowolona, że wydałam tyle pieniędzy, no bo nie mam pryszczy, tak? No, znaczy mam tam jakieś tam. Ale nie tak jak było kiedyś, prawda?
Dokładnie.
Z Avonu dalej dwa kremy do nóżek, stópek, Footworks, bardzo je lubię, polecam, działają. Dzisiaj będziemy sobie robić maski na nosy.
Robić.
Robić będziemy dużo dzisiaj.
Przepraszam.
Blackhead X to jest Nose Clay Mask i bardzo fajna, znaczy <laughs> nie wiem, czytałam review na jej temat. Review. I tam dziewczyna się opowiadała, że jest bardzo fajna, bardzo droga w Polsce. No ja ją kupiłam za 2 funty na eBayu, także droga nie. Powder, Got to be Full Volumizing. Bubel.
Ej, nie jest tak do końca, chociaż to, że to się klei jak, nie wiem, jak taki wax do włosów.
To się strasznie klei. Tu jak nałożysz, to taki... Tak się... Oła. Mam kuku na głowie. To przez to farbowanie na pewno dzisiejsze. No nie?
Guza?
Nie guza, tylko takie... Jakby krew mi leciała.
Pęcherze. <laughs> Sorry.
Dupy. Dobra, my z Kasandrą zrobiłyśmy najgłupszą rzecz na świecie.
Ty zrobiłaś najgłupszą.
Obie. My obie, bo ty mogłeś pomyśleć.
A co?
<laughs> My mamy bardzo ciemne obramówki oczu. Ja jestem szatynką. Ona była blondynką zawsze, ale no Kasandra
Teraz mi się wzięło na brązy, teraz ciemne.
teraz brązy i ona ogólnie była blondynką, ale miała tu obramówkę całą ciemną, więc czarną aż wręcz. A my żeśmy sobie kupiły maskarę na 30 dni czarną. Gówno nam dała.
Żeby chociaż to.
Nic nawet nie było widać, nic. Stwierdziłam, że brwi sobie tym nie będę robić, będę miała takie czarne.
Nic.
Takie aż mi wyskoczą, a ja nie lubię tak, ja lubię mieć...
Ale wątpię, żeby to cokolwiek dało, szczerze.
Nie wiem, nawet nie chcę próbować, bo będę wyglądać jak clown.
Ty mogę wchodzić na internet tutaj, czy nie mogę?
Gdzie?
Na telefonie.
No możesz!
No to kiciu.
Bawi się moim blogbolusiem. Dobra, lecimy dalej. Puder Loose Face Powder NYC Smooth Skin 742A Naturally Beige.
Tyle nagadała, że nie skumałam pierwszego, zapomniałam co pierwsze powiedziałaś.
New York Color. Dwie palety z Avonu. Palety, już powiedziałem. Avon to jest Aquadelic True Color. I on wygląda tak.
Ja wam zrobię swatche, poczekajcie, o ten. Ten. O ten.
Przepraszam za moje przekładanie się.
Ona się tam na łóżku mi wierci. One są bardzo napigmentowane. Bardzo fajne. O. Fajne, uwielbiam je.
Ja też.
A się malowałaś nimi?
No tak.
Tak? A kiedy niby?
Wczoraj mnie tymi malowałaś.
A to możliwe. A to jest dosyć możliwe. Następne Avon to jest Mocha Latte.
No to ty mi malowałaś.
No tymi, no raczej, że tymi.
Tymi Naturals.
Wygląda tak. Też wam zaswatchuję. Poczekajcie. Tu. O, wyleciało. This is her fault. Everything is her fault.
No, to jest not.
Oh yes it is!
No, to jest not.
Dobra, moje drogie. To było. <laughs> Muszę sobie odkładać. Dobra, sprężam się, 5 minut zostało. Afrykę. Ona też to ma.
O no.
Rozświetlacz do twarzy. Ona, czyli Cassandra.
Dzięki.
Zobaczcie, 8 gram. 8 gramików. Taki, to jest ala podróba Benefita, ale ja go lubię, fajny jest. Ala podróba.
I nie kosztował tyle co tamten.
No, logiczne. Mój blusher 12 Color Flash z number 7. Teraz wam pokażę jego pigmentację. On jest taki... Czekajcie, nie mogę tu pokazać. Taki fajny, ja go lubię. <laughs> Taki fajny, ja go lubię. Proszę bardzo. Chciałam wam pokazać mam maskarę z Avona Super Shock, ale wzięłam nie tą, co trzeba. Wzięłam Super Curlies. Ale nieważne, mam Super Shock Avona. Każdy chyba wie, jak wygląda. Nie muszę po nią iść, nie chcę mi się ruszyć tyłka.
Mi też nie.
<laughs> Moja kredka do brwi z Rimmelka. Bardzo fajna. O, poczekajcie, że mam swatcha. Taka delikatejszyn. L'Oreal 4D.
4D.
Mój ulubiony.
A nie high definition?
High Definition. Mój ulubiony.
Sorry.
Teraz. Patrzcie, taką szczoteczkę fajną. I tak, o. Sorry, ja uwielbiam ten tusz do rzęs. Naprawdę uwielbiam.
Który? O no.
I to też polecam Nivea Invisible. Naprawdę lubię. Naprawdę lubię, świetne. Od razu używam, żeby nie było, że tylko gadam puste słowa. Błyszczyk z Mła też bardzo lubię. Taki, on ma taki fajny kolorek. To jest numer 3.
Błyszczyk?
No.
O. Myślałam, że o tej szmince takiej ładnej mówisz.
To jest Elfa.
O.
Taki fajny. I mam Carmex, dziewczyny. I powiedzcie mi proszę, co on powinien robić z ustami? Bo ja nie czuję jakiegoś nawilżenia. Dziewczyny, a nie ty na łóżku.
No bo ja myślę tak samo, co to miało niby być.
<laughs>
Tak mówiłaś, że to tą skórkę taką suchą usuwa.
No właśnie tak oglądałam i nie wiem, czy mam może, czy powinna mieć ten słoiczku na ustka, naprawdę nie wiem. Jeszcze z kosmetyków, no tych kolorowych w zasadzie, blusher z Moi ostatni, no wcale nie ostatni, bo ich więcej, ale ostatni, co ja już wam pokażę. Jezus, się wysłowić nie umiem. On jest taki delikatny. No tak. Się usypało. Dobra, i teraz tak. Muszę ja wam mocno powiedzieć, mocno, o tych szamponach. SP Special, nie, System Professional Hydrate.
Nie widzę nic takiego.
Tu.
Mam na myśli, że fashion.
<laughs> I one mają po 200 ml, a nie 250. Odżywka i ten. Jedno kosztuje około 18 funtów. Gdzie to jest drogo? I rzeczywiście po pierwszym umyciu nie myłam głowy potem przez następne 4-5 dni, bo te włosy się wcale nie przetłuszczały.
Popieram, widziałam efekty i tak dalej.
Wcale, naprawdę. Tylko że niestety, wielkie niestety, po drugim umyciu, czyli po tych 5 dniach umyłam jeszcze raz, był taki sam efekt, ale moje włosy wylatywały mi z głowy.
Tak.
One po prostu mi leciały. Ja szczotkę po jednym, to ja normalnie tyle włosów zbieram, tak wyrywałam aż. Więc przerzuciłam się z powrotem na moją piękną, jedyną niezastąpioną L'Orealkę Elvive Full Restore. Już wam o tym mówiłam w wcześniejszych filmikach. Lubię, kocham, uwielbiam, polecam. Jestem zadowolona, nie zamienię. Znaczy zamienię, bo trzeba szampony zmieniać. <laughs> I kupiłam sobie jeszcze myjkę do twarzy z Soap and Glory. Taka fajna. I lętnitek z Bootsa. I moje drogie, to by było na tyle. Prawda, Kasandra?
No, chyba wszystko.
A zmieściłam się. Dobrze, moje drogie. Ja Was serdecznie pozdrawiam.
Tak, żegnamy.
Buziaki, pozdrawiamy różnych ludzi.
Tak, subskrybujcie ją tutaj i odwiedzajcie bloga.
A to już nie. Dobra. No to do zobaczenia, moje drogie. Pa, pa.